Dzień dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj będzie lekcja religii. religii. Co się robi, co się robiło na religii? Przecież w szkole już było tak dawno temu. No dobrze, dzisiaj macie pokolorować temat na zielono i czerwono. A potem, gdy pokolorujecie, zamykacie książki i... I zamykacie książki i oglądamy filmik. Pyknie, dobra, to wy sobie tam temat kolorujcie. No, to ja sobie przez ten czas zrobię warkoczyki. No dobrze, minęło już czas, który był wyznaczony na ten teges. No dobrze, no to... Ała, nie rwij mnie za włosy. Dobrze, to oglądamy teraz filmik. Musimy się nauczyć tej piosenki na komunię. Leci piosenka w tle. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać. On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę kochać. On pierwszy ukochał mnie. Dobrze, tej piosenki mamy się nauczyć. Co się stało z tymi włosami? Tej piosenki mamy się nauczyć na komunię. Komunia jest siedemnastego lipca, więc dwudziesty, a nie, przepraszam, dwudziesty siódmy. E, więc, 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 więc uczyć się. A odmówimy teraz modlitwę Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. No dobrze. Dobrze, do widzenia. Idźcie teraz na lekcję niemieckiego.